Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale CaRider, a dzisiaj będziemy prezentować kolejny samochód ze stajni z Ingolstadt, czyli Audi 100 z roku 89. Poliftowe, z tymi już normalnymi klamkami, a nie tymi, których każdy nienawidzi i w zimę pękają. Zaczynając od historii, jak to było z tym samochodem. Samochód powstał w roku 82, to znaczy został wypuszczony na taśmę w 82. No i miał być po prostu kontynuacją modelu C2, czyli popularnej, największej limuzyny ze stajni Audi, właśnie ze stajni w Ingolstadt. To jest jego następca. Zamysł był taki, że samochód miał być już taki bardzo kanciaty, jak na lata 80. przystało, bo to było wtedy bardzo modne. Wiadomo, wszędzie plastikowe wstawki, żadnych chromów już, bo wtedy moda była na plastik wszędzie. Ale przy okazji samochód miał być wygodny, dosyć funkcjonalny, bo wychodziły też wersje w kombiku, czyli wersję Avant z bardzo fajnym ściętym tyłem. Tak z technikaliów, co pod maską, rzędowa piątka, 2,3 litra na znienawidzonym przez wszystkich wtrysku, czyli wtrysku mechanicznym K-Jetronic. Wszyscy tego wtrysku nienawidzą, a dlatego, że nie znosi gazu i ludzie nie potrafią go ustawiać. A jeśli chodzi poprawnie, to K-Jet ma taki minus, że bardzo dużo pali, ale poza tym to jakichś minusów nie zauważyłem. Moc trzyma, niektórzy narzekają, że nie ma mocy. Ta moc trzyma, jedynie co to właśnie spalanie jest dosyć wysokie, ale to jak wiadomo przy takim aucie już takim wiekowym liczy się spalanie, to już nie jest problem. Licząc spalanie w takim aucie po prostu psujemy sobie zabawę. Jeśli chodzi o skrzynię biegów i napęd, zwykła skrzynia pięciobiegowa, manualna. Napęd niestety na przód, tak się trafiło, no jeszcze quattro nie trafiliśmy, także, ale też jest w planach na pewno. Tak co do samych danych technicznych, tak jak wspomniałem, pięciocylindrowy silnik rzędowy, w całości montowany przed przednią osią, jak na Audi przystało, dlatego też ten samochód ma taki długi zwis przedni. Pojemność skokowa to jest 2309 cm3. Moc to jest 136 koni, czyli 100 kW i 190 Nm momentu obrotowego. Dostępnego bardziej w górnej partii, przez to, że to jest wolnossący silnik rzędowy, tym bardziej pięciocylindrowy, także ten dół nie jest zbyt mocny. W wersjach turbo nawet te doły i tak nie były takie bardzo dobre. Naprawdę trzeba było ten silnik wykręcić powyżej 3000 obrotów, nawet w wersji z turbo, żeby ten samochód naprawdę... Potem już zaczął bardzo szybko jechać. Była taka turbodziura dosyć duża i potem ten samochód powyżej 3000 obrotów, nawet wolno ssący, zaczyna naprawdę fajnie przyspieszać, tym bardziej, że jak na taki wielki samochód naprawdę, te Audi naprawdę waży bardzo mało, bo waży niecałą tonę 300, dokładnie tonę 260. Także jest to nawet mniej niż prezentowana wcześniej, dużo mniejsza TT-ka. Felgi oryginalne, 15 aero, odlewane w całości. Rozmiar opon 195, 65 na 15. Plan jest taki, żeby wrzucić tutaj większe felgi z rantem, bo akurat bardzo choruję na rant, szczególnie w starszych samochodach. Także jest taki pomysł, żeby tutaj jakąś fajną felgę z rantem wrzucić. Jeśli chodzi o hamulce jeszcze, hamulce przód, tył tarczowe. Bagażnik w tym aucie no, jest bardzo duży. Auto jest dosyć długie, bo ma 483 cm długości. Dosyć krótki rozstaw kół, bo to jest bodajże około 270 cm, także i przedni zwis jest dosyć długi, przez to, że ten silnik jest w całości, ten silnik pięciocylindrowy jest w całości za przednią osią. Tak samo ten tylny zwis też jest bardzo długi, co sprawia, że bagażnik jest naprawdę przeogromny w tym samochodzie. Z takich ciekawych rzeczy, jeśli chodzi o tył tego samochodu, to ta blenda. Blendy dzielimy na trzy rodzaje, jeśli chodzi o kontynenty, gdzie auta trafiały i gdzie były te blendy używane w jakich samochodach, na jakich kontynentach. Jeśli chodzi o wersję europejską, no to zwykła po prostu, w większości czarna, dwukolorowa, taka zgrywająca się ze światłami, wychodziła oczywiście też w wersji europejskiej, czyli tej najbardziej popularnej, gdzie normalnie europejska tablica wchodziła bez żadnych problemów. Potem są blendy amerykańskie. Blendy amerykańskie oczywiście wiadomo, że jak na amerykańską tablicę, która tak tu się znajduje, jest na styk, przez co te światło jest symetryczne, jeśli chodzi o szerokość, i te potem jest dosyć bardzo długie i idealnie nam okrywa z boku tą tablicę o rozmiarze amerykańskim. I blendy amerykańskie w większości są po prostu całe bordowe. One nie dzielą się na dwa kolory, tak jak w wersjach europejskich czy wersjach azjatyckich, o czym za chwilę powiem, tylko są to całe bordowe, jak na amerykański rynek przystało. Światła, ponieważ tam są, a kierunkowskazy też czerwone. Tutaj chciałem zachować symetrię wszystkich trzech świateł, żeby były takiej samej szerokości. Jest to blenda z Audi 100 na rynek chiński, gdzie jeśli chodzi o wysokość tablicy, Chińczycy mają taką samą jak europejska, natomiast mają dosyć węższą, ale właśnie przez to proporcje tych wszystkich trzech świateł są ładnie zachowane. Są wszystkie trzy takie same, dlatego się zdecydowałem, a też akurat się trafiło, że taka była. Więc zamontowałem blendę z chińskiego Audi 100, które było na licencji produkowane w Chinach aż do 2002 roku na różnych tam, po różnych liftingach, które wyglądały Mniej lub bardziej dobrze, ale przeważnie mniej dobrze. Były takie już A4 C4 się z tego robiły, przepraszam, setki C4, A6 C4, a z tyłu dalej było Audi 100 C3 Cygaro. No, różnie to, ogólnie to jest takie zawiłości modelowe, jeśli chodzi o to, gdzie auto było robione na licencji, to już jest materiał na inny odcinek. Ale jeśli chodzi właśnie o tą blendę, wsadziłem tablicę o rozmiarze amerykańskim do tyłu, przez to, że tablica europejska się do tego auta nie mieści. Mogę nawet zobrazować, jak to wygląda, gdy chcemy zamontować tablicę europejską do tego samochodu. Wygląda to w ten sposób. Tablica się po prostu nie mieści. Ostatnie 7 cm z każdej strony po prostu nie ma opcji, żeby się zmieściło. A że nikt raczej nie będzie robił tablicy na rynek chiński, czyli tej takiej na wysokość to samo co Europa, czyli 114 mm, na szerokość troszkę mniej. Nikt raczej się takimi rzeczami nie zajmuje, więc po prostu wpasowałem tutaj tablicę o rozmiarze amerykańskim. Moim zdaniem jest w porządku, dosyć pasuje, dodaje klimat temu samochodowi przez to, że jest i ta blenda jest szersza i symetryczna, i ta tablica mniejsza, także też na to się dosyć uwagę zwraca, jeśli chodzi o ten samochód. A więc tak, jeśli chodzi o wnętrze samochodu z przodu, jest tu kilka fajnych detali w tym samochodzie. Co jest dla niektórych ludzi, którzy nie jeżdżą, nie jeździli nigdy ze starszymi autami, może być dosyć dziwne. A mianowicie w Audi, w tych starszych właśnie, nie ma nigdy przycisku do włączenia świateł awaryjnych i nigdy nie ma pokręteł do włączenia świateł pozycyjnych czy drogowych. Wszystko w starych Audi jest ukryte w manetkach. Mamy 4 manetki, te odpowiadają, wiadomo, za wycieraczki, spryskiwacze w tą stronę, wycieraczki, jeden ruch wycieraczek, kierunkowskazy i światła długie i mruganie. Tutaj mamy włączanie świateł awaryjnych i z drugiej strony dokładnie taka sama manetka do włączenia świateł pozycyjnych i drogowych. Z takich jeszcze featuresów ciekawych w tym samochodzie, oryginalne radio Audi Beta i nawet działa, normalnie działa, gra, kasety czyta i powiadamia kierowcę o tym, że są otwarte drzwi, nie ma włączonego zapłonu, a radio jest włączone, zaczynając właśnie w ten sposób piszczeć, że mamy nawet jeśli radio nie byłoby słychać, on nam powie o tym, że radio jest włączone i należy je wyłączyć, ponieważ mamy otwarte drzwi, także akumulatora radiem też nie rozładujemy. Tutaj wiadomo, skrzynia pięciobiegowa, biegi w zwykłym układzie H, ze wstecznym do tyłu, jak na Volkswagena przystało, wciskamy do środka i wrzucamy bieg wsteczny.
Nawiew ustawiany w trzech pozycjach, ale można ustawiać go w pozycjach pośrednich. Nawiew z czterostopniową regulacją, chociaż tutaj też możemy sobie to w miarę płynnie ustawiać. Pokrętłotronik, ciepło, zimno. Ogólnie wersja wyposażenia to nie jest zbyt ciekawa, bo ma nawet z przodu manualne szyby, jak i manualny na korbkę szyberdach. Nie ma klimatyzacji, jedynie co ma to elektryczne lusterka. I taki bajerancki grzybowy od poprzednich właścicieli termometr w środku. No. Postaram się to odkleić, ale nie wiadomo, jak to będzie wyglądać z deską, więc na razie to zostawiam, tego nie ruszam. Zegary są w tym aucie dokładane standardowo. Zegary były dotąd te właśnie z czteroelementowe, znaczy z czterema zegarami. Tutaj fabrycznie była półka. Zdecydowałem się na wymienienie zegarów na właśnie takie z dodatkowymi trzema licznikami, ponieważ właśnie chciałem, żeby kontrolować sobie temperaturę oleju, ciśnienie czy ładowanie. Jeszcze muszę czujniki powymieniać i pociągnąć kilka kabli, bo na razie z tych wszystkich trzech zegarów działa tylko ładowanie. Ciśnienie i temperaturę oleju muszę sobie zrobić. Tak ostatnio też będę musiał, i tak będę musiał sobie jeszcze dodatkowo naprawić czujnik temperatury cieczy chłodzącej, ponieważ raz na 10 razy wskazówka się podniesie i pokaże, a te 9 razy na 10 po prostu no, wskazówka nie chce ruszyć. Oczywiście samo trzyma temperaturę, bo osobny jest czujnik do włączania wentylatora, także silnikowi nic nie będzie, aczkolwiek no, nie widzę w czasie rzeczywistym, jaka jest temperatura cieczy, dopiero jak usłyszę, że chodzi wentylator. Tu mamy tylko kilka takich przycisków i taką kieszonkę w wersjach bardzo bogatych, szczególnie właśnie w wersji 200, która też nie miała płaskiego nadkola z tyłu, tylko okrągłe, była taką wersją bogatą Audi 100. No to było tu po prostu był panel z przyciskami różnymi. Zaślepki wiadomo też były, tych przycisków też nie można było całych wypełnić, nie było po prostu jak tego zrobić, ponieważ jest tego miejsca jest dużo. Natomiast w biedniejszych wersjach była tu po prostu kieszonka. No i występuje są trzy przyciski tutaj, wiadomo, biedniejsza wersja, przeciwmgielne światła tylne, grzanie tylnej szyby, no i pusty guzik. Dobra, jeśli chodzi o fotele, fotele są regulowane manualnie. W tych wersjach już występowały fotele sterowane elektrycznie, natomiast tu jest fotel sterowany manualnie i kierowcy, i pasażera. Jest regulowany w trzech płaszczyznach, czyli przód, tył się przesuwamy, oparcie sobie, pochylenie oparcia sobie regulujemy, jak i mamy trzecią wajchę do regulowania wysokości fotela góra-dół. Z takich rzeczy, które mnie trochę gryzą w tym samochodzie, to to, że nie ma w ogóle uregulowanej kierownicy. No, ani góra-dół jej nie wyregulujemy, ani przód-tył. No, Niemcy po prostu uznali, że żaden Polaczek nie będzie sobie regulował tej idealnej teutońskiej, <laughs> teutońskiej pozycji kierownicy. Ma tak być, jak my zrobiliśmy i nas to nie obchodzi. Kierownica też nie jest do końca osiowa, jest troszkę przesunięta w prawo, aczkolwiek nie jest to też tak złe jak w BMW E46. Po prostu w BMW E46 nie mogę przeżyć tego, że kierownica jest jakby po prawej stronie. Czuję się, jakbym pasażerowi trzymał kierownicę, a nie samochodu, którym jadę. Także jeśli chodzi o E46, zupełnie nie mój klimat, niektórym to pasuje, ale pozycja za kierownicą w BMW E46, jeśli nie jeździ się tak jak typowy dres jest, usiąść normalnie, trzymać kierownicę i łopatkami dotykać fotela, bardzo niewygodna. Aczkolwiek wiadomo, też kwestia przyzwyczajenia, niektórzy to lubią. Mi niestety to nie odpowiada, dlatego jeżdżę Audi. Jeśli chodzi jeszcze o takie śmieszne rzeczy, takie rzeczy, które tutaj występują przy tej kierownicy, to jeszcze nie jest system ProConten, który występuje w Audi 100 C4 i w A6 C4, czyli system łamania kolumny kierowniczej przy wypadku, żeby nie zgniotła nam klatki i nie wbiła nam się też w klatkę piersiową. Tu system jest troszkę inny, jest dosyć dziwny. Po prostu przy wypadku też nie ma poduszki powietrznej i przy wypadku kierownica jakby wchodzi trochę do środka, przez to, że jak uderzymy w nią głową czy w klatkę piersiową, ta kierownica troszkę jakby zamortyzuje tego uderzenia. I po prostu możemy jechać i bawić się kierownicą, która sobie w ten sposób odbija. To są jeszcze te czasy, kiedy Audi miało kluczyk na desce rozdzielczej. No, jest dosyć dziwnie spasowany, ponieważ za każdym razem, kiedy przekręcam kluczyk, włączają się wycieraczki, bo po prostu nie ma opcji, żeby nie włączyć wycieraczek przekręcając kluczyk. Zdarzy się czasem, wiadomo, już trzeba ten ruch sobie wyćwiczyć, że ten nadgarstek idzie na dół, ale jakby ktoś chciał tak po prostu, to akurat na tej wysokości, gdzie jest kluczyk w stacyjce, mamy manetki do wycieraczek i do świateł awaryjnych, także jest opcja, że jeśli ktoś wsiada pierwszy raz do takiego Audi, o właśnie w ten sposób, przekręcamy kluczyk, włączają nam się wycieraczki. Tylko dlatego, że chcieliśmy przekręcić kluczyk. Tym bardziej jeśli ktoś ma większe ręce niż ja, no to jest bardzo ciężko, żeby tej manetki nie zahaczyć i za każdym razem włączają nam się wycieraczki. Z takich jeszcze ciekawych rzeczy, no to oprócz kierowcy, który ma lampkę tutaj, nad każdymi drzwiami znajduje się osobna lampka, która świeci pasażerom na ich miejsca siedzące przy wsiadaniu, także w aucie w nocy nie jest wcale ciemno.
Jeśli chodzi o samą tylną kanapę, samochód przez to, że jest długi, a ma dosyć mały rozstaw kół jak na swoją długość, może wydawać się bardzo ciasny, aczkolwiek wcale tak nie jest. Siedzę teraz sam za sobą, przy moim wzroście 1,77 m, co nie jest też dużo, ale widać, ile miejsca na nogi jeszcze tutaj mam, i na stopy, i na kolana, nie ma z tym żadnego problemu. Także myślę, że nawet ktoś o większym wzroście, jeśli usiądzie z tyłu za kierowcą, który też będzie wyższy, nie będzie z tym żadnego problemu, żeby się w tym samochodzie zmieścić. Naprawdę nie ma mowy w tym samochodzie o niekomfortowym siedzeniu, nawet przy dużym wzroście na tylnej kanapie. Poza tym kanapa jest bardzo przyjemna, jak na tamte czasy przystało, kolorowa, bo auto jest całe niebieskie razem z deską rozdzielczą. Bardzo wygodny, taki przyjemny, taki prawdziwy welur, jak w tamtych czasach był bardzo, bardzo właśnie popularny. Bardzo miękka kanapa, bardzo wygodne tylne zawieszenie. Z racji tego, że to jest przedni napęd na belce, też bardzo wygodne, chociaż wersja Quattro też tylne zawieszenie mają bardzo miękkie, przez to przy szybszych startach te mocniejsze wersje szorują zderzakami po ziemi. Dosyć śmiesznie to wygląda, ale samochód jest naprawdę bardzo komfortowy z tyłu, nawet bardziej niż z przodu. Przez zawieszenie, przez to, że jest bardzo przyjemny welur i przez to, że tu jest naprawdę bardzo dużo miejsca dla pasażerów, czy pasażera z przodu, czy pasażerów z tyłu. Tu już naprawdę miejsca jest ogrom, czy nawet dla kierowcy. Z takich jeszcze wersji wyposażenia, jeśli chodzi o wersję wyposażenia, samochód jest jedną z biedniejszych wersji, nie ma elektrycznych szyb, ma wszystko w korbach. No niestety, taki model się trafił, ale przynajmniej był w sensownym stanie, a nawet bardzo, bardzo fajnym jak na swoje lata. Wiadomo, popielniczki z tyłu dla obu pasażerów, szyby manualne, nawet boczki i rączki do zamykania drzwi, wszystko w kolorze w środku, w tym niebieskim, nawet słupki, przez co można sobie nawet ewentualnie przy podszywaniu podsufitki na nowo kolor zmienić na jakiś ciekawszy i nie trzeba będzie się martwić, że trzeba słupki wymieniać, ponieważ słupki są w kolorze właśnie reszty wnętrza, także można sobie spokojnie samą podsufitkę obszyć na inny kolor, żeby to ładnie wyglądało. Z takich dodatkowych rzeczy to jeszcze podłokietnik z przejściem do tyłu i specjalnym pokrowcem na narty też tu jest. Wszystko w takim właśnie kolorze ciemno-niebieskim jak deska rozdzielcza. I wszystko w takim bardzo, takie bardzo przyjemne, pluszowe. No to po prostu mnie w tym aucie zawsze urzekało, dlatego na zakup tego samochodu się zdecydowałem. Po prostu można sobie zobaczyć przemiłe w dotyku po prostu to wszystko jest takie jak kanapa u babci, albo nawet i lepiej. W tym aucie można naprawdę sobie komfortowo spać. Potwierdzone info. Otwieramy szybkę, nie jest jakoś gorąco na dworze, stajemy sobie w cieniu. W tym samochodzie naprawdę się można wyspać.
Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy Audi 100, samochód jest naprawdę bardzo wygodny. Jest bardziej wygodny z tyłu niż z przodu, ale z przodu też jest naprawdę bardzo komfortowo. Poza tym, że kierownica nie jest w ogóle regulowana, to naprawdę wszystko jest w porządku. Biegi trochę, no wiadomo, mieszanie w wiadrze z wiadomo jaką substancją, ale wchodzą dosyć pewnie, nie ma żadnych problemów w tym, żeby trafić w bieg. Natomiast no, te kulki się wyrabiają właśnie na dole tych lewarków i potem już właśnie jest taka sytuacja, że ten lewarek po prostu troszkę właśnie wygląda, jakby się mieszało w wiaderku. Ale poza tym samochodem się jeździ bardzo, bardzo komfortowo. Ma bardzo przyjemne zawieszenie, szczególnie z tyłu, chociaż z przodu też jest bardzo, bardzo wygodne. Spalanie tego samochodu, no wiadomo, nie liczymy, no bo to psuje zabawę, ale w mieście mieści się w około 14 litrach benzyny 95. W trasie udało mi się zrobić tym samochodem niecałe 11 litrów, tak przy 110 km na godzinę. Jedyny minus takiej auta, w sumie dwa minusy, co mi w tym aucie właśnie nie pasuje, to to, że kierownica nie jest regulowana i troszkę bym ją sobie chętnie przesunął tutaj do siebie, ponieważ jestem troszkę za blisko nogami już do pedałów, już trochę mam kolana pozginane dosyć mocno, a rękami jestem w idealnej pozycji, także najlepiej byłoby odsunąć sobie fotel i wyciągnąć troszkę kierownicę do siebie. Niestety tutaj właśnie takiej możliwości nie ma. Druga sprawa jest taka, że dosyć opornie chodzi wspomaganie kierownicy w porównaniu z Baleronem, którym też jeżdżę na co dzień, no, trochę rzadziej. Kierownica w Baleronie chodzi naprawdę bardzo przyjemnie. Niestety w Audi chodzi dosyć ciężko. Ale tylko przy kręceniu w miejscu i przy niskich prędkościach, bo jeśli chodzi o właśnie wyższe prędkości, tam powyżej już 40 na godzinę, to samochód już naprawdę bardzo przyjemnie skręca. Właśnie poza tym, że ma ciężki przód, to i tak się tym samochodem dosyć komfortowo jeździ. Hamulce w porównaniu właśnie z Baleronem, ogólnie z Mercedesami z tamtych lat, bardzo, bardzo przyjemnie pracują, są dosyć mocne. Wiadomo, w Mercedesach starszych są spowalniacze, nie hamulce. Także tym samochodem się naprawdę bardzo komfortowo jeździ. System audio, wiadomo, to są takie lata, że na to się nie patrzy, więc nie będziemy na to patrzeć. Jeśli chodzi o przyspieszenie tego samochodu, około 10 sekund do setki, ale samochód i tak wydaje się naprawdę bardzo żwawy przez to, że jest lekki.
Ale przyspieszenie też, jak na tamte czasy, no to bardzo dobre. Niezły potwór jak na 89 rok. Tym bardziej u nas w Polsce, porównując do samochodów, które wtedy jeździły, akurat właśnie jak komuna się kończyła, to naprawdę samochód jest mega szybki. Chociaż nie, jeszcze jest jedna rzecz. Jeśli chodzi o zegary, no to samochód wiadomo, kupiłem też do zrobienia, także wszystkie te zegary, które nie działają, wiadomo, będą działać. Tutaj temperatura cieczy chłodzącej, ciśnienie oleju, jak i temperatura oleju, reszta działa poprawnie. Ogólnie z bębenkiem tutaj, który liczy kilometry, nawalczyłem się dosyć sporo i nie są to tanie rzeczy właśnie w tych licznikach VDO. No ale ogólnie konstrukcja tego licznika w środku jest bardzo dziwna, bo to jest licznik z bębenkiem. Ostatnie Audi, które miało bębenek, bo potem 100 C4 już miało licznik elektroniczny. Bardzo dziwne jest to, że tam nie ma linki w ogóle do prędkościomierza, tylko wszystko jest już elektrycznie zrobione, elektronicznie. Są tylko dwie kostki, które się wpina w licznik, a bębenek jest sterowany też właśnie elektronicznie przez silniczek krokowy. No z tymi licznikami jest taki problem po prostu, że one są sterowane, jest bębenek sterowany elektronicznie i te elementy tego bębenka lubią się tam zużywać. Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy takie akustyczne, to samochód naprawdę przy 120 na godzinę, jak się pozamyka okna, jest bardzo cichy. Nawet przy otwartych oknach nie ma takiego szumu, ponieważ auto jest dosyć opływowe. Jeśli chodzi o dźwięk samego silnika pięciocylindrowego, to jest bardzo przyjemny. Brzmi tak samo jak w autach z silnikami właśnie pięciocylindrowymi wyczynowymi, czyli te właśnie Audi Quattro, czy tam Audi Sport Quattro, czy inne właśnie Audi S4, C4 czy 120 V Turbo. Oczywiście wiadomo, tam są przeważnie wydechy przelotowe. Tutaj tak samo sprawdziłem za katalizatorem, jeśli się rozepnie wydech, brzmi naprawdę tak, jak brzmieć pięciocylindrowy silnik powinien, ale nawet w środku jest dosyć cicho. Natomiast jeśli chcemy dać gazu i posłuchać tego pięciocylindrowego silnika, Silnik i tak bardzo ładnie przyspiesza, ładnie pracuje. Tym bardziej, że jak na Kadżeta też jest bardzo super, ponieważ trzyma wolne obroty na poziomie niecałych nawet 800 obrotów na minutę. I chodzi dosyć równo, także jak na silnik z wtryskiem K-Jetronic to jest naprawdę bardzo dobrze. Już jest rzadko spotykane w tych czasach. Dziękujemy za oglądanie odcinka. Zapraszamy na nasze social media CaRider na YouTubie. Możecie tu zasubskrybować, gdzieś tu się będzie powinien obracać ten przycisk. Na Instagrama CaRider, Casual Cars na Facebooku, casualcars.pl na Instagramie i nasz detailingowiec Ar Auto Detailing, u którego dalej macie na hasło Casual Cars 10% zniżki na usługi detailingowe.
Dzięki za oglądanie tego odcinka, subskrybujcie kanał, wpadajcie na nasze Instagramy i do zobaczenia w następnym odcinku. Narra!